Rogalin warto odwiedzić przynajmniej z dwóch powodów. Pięknego Pałacu Raczyńskich oraz z uwagi na okolice, w której został zbudowany. Ten teren to dziś największe w Europie skupisko dębów szypułkowych. Wśród nadwarciańskich łąk i starorzeczy rośnie około tysiąc czterysta tych wielowiekowych drzew, których obwód przekracza dwa metry, a niektórych sięga nawet dziewięciu metrów. Ponad osiemset majestatycznych dębów zostało ustanowionych pomnikami przyrody. Do trzech najstarszych i najbardziej znanych jeszcze wrócimy. Utworzony tu park krajobrazowy chroni wiele rzadkich i ginących gatunków roślin oraz owadów. Za sprawą obszernego ogrodu angielskiego dzika natura lasów i łąk łączy się z przyrodą zagospodarowaną przez człowieka i przechodzi w geometryczny ogród francuski. Jest on integralną częścią pałacu, miał być jakby przedłużeniem salonu na parterze. Znajdują się tam dziś stożkowo strzyżone tuje, kamienne wazony i posągi mitologicznych bóstw. Ramy ogrodu wytaczają strzyżone szpalery grabowe, wewnątrz których znajdują się owalne gabinety. Przyjemne schronienie w czasie spaceru w upalne dni. Na zachodnim skraju ogród zamyka kopiec zwany Parnasem, z którego rozciągał się niegdyś widok na okoliczne łąki i rozlewiska. Dziś ten krajobraz przysłaniają drzewa. Po drugiej stronie znajduje się obszerny dziedziniec ze stajnią, powozownią i dworskimi czworakami. Sam pałac powstał w osiemnastym wieku jako siedziba Kazimierza Raczyńskiego. Główny budynek połączony jest z ćwierćkolistymi oficynami bocznymi. W pałacu mieści się Galeria Edwarda Raczyńskiego, w której można obejrzeć zbiory polskiego i europejskiego malarstwa, między innymi obrazy Jana Matejki, w tym jego największe płótno Dziewica Orleańska oraz dzieła Jacka Malczewskiego czy Kossaka. Spacerując ścieżkami wkoło pałacu trafimy na trzy najbardziej znane dęby, nazwane Lech, Czech i Rus. Ten ostatni uznawany jest za najstarszy dąb w Polsce. Źródła podają wiek między pięćset a osiemset lat. Możliwe więc, że wyrósł w tysiąc dwusetnym roku i od tego czasu jest świadkiem rozwoju państwa polskiego. Wszystkie mają imponujący obwód pnia od sześciuset siedemdziesięciu do dziewięciuset trzydziestu centymetrów.
Lecha i Rusa wykorzystuje się do ochrony leśnych zasobów genowych. Z nich corocznie tworzy się sadzonki do odbudowy pierwotnych lasów. Czech niestety obumarł, podobno w roku, w którym rozpadła się Czechosłowacja. Rogalin zatem to wspaniałe miejsce na rodzinne spacery.